Siemano kolano, dzisiaj obejrzymy Minecrafta. Takie filmiki. Kto zna, to wie. Nie przedłużam, tylko idziemy oglądać. Będą dzisiaj, drodzy widzowie, dwa odcinki z Minecrafta 1 i z oglądania filmików teraz, pierwszy. Więc zapraszam do zasubskrybowania tego kanału i zostawienia chociaż 10 łapek w górę. A ja już nie przedłużam, tylko zapraszam do oglądania. Idziemy z następnym odcinkiem. O, takim odcinkiem. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ten film. Pamiętajcie, filmy są w piątek, sobotę, niedzielę. Bo wtedy mam tylko wolny czas i napiszcie mi, czy macie zdane lekcje, czy nie. Napiszcie w komentarzach. Oczywiście pod dołem. Nie przedłużam, tylko idziemy do oglądania. Kolejny, o taki. O, reklamy. Chyba wiecie, co to są reklamy. O. To oczywiście, drodzy widzowie, działa na modach. Oczywiście. I za chwilę będzie drugi odcinek. To już za jakby pół godzinki. O, muszę mieć trochę przerwy. I będziemy zaczynać.
Nowy. Tym razem to będzie na uspokojenie takie fajne, jeśli chcecie się zrelaksować i odpocząć. To dobrze traficie. Naprawdę. Już nie przedłużam, tylko idę do oglądania razem z wami. Oczywiście. Co to? O, miniaturowy domek. To może być trochę pikselowe, więc nie mam taką działającą kamerę. Już wam chyba mówiłem, że mi tak działa kamera wczoraj. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i na pewno. Później na pewno może będzie jakiś, może dołączy ktoś do mnie, jak zasubskrybuje mój kanał, to może będzie. A po 5 latach może otworzę swój własny sklep z koszulkami. Nie wiem, nie wiadomo. O. Kolejny. I za chwilę będzie pewnie koniec. Mam nadzieję, że będzie fajnie. 4 odcinki chyba dzisiaj będą. To jeszcze jeden raz powtórka. Nie wiem dlaczego, ale takie były. Będą też za chwilę odprężacje, te odprężające filmiki, a później minecraftowe TikToki. I to będzie tyle na teraz. Po uspokajającym i po minecraftowych TikTokach. I później po południu nagram jeszcze odcinek z Minecrafta. Oczywiście z mojej wioski. Wiecie, gdzie jest moja wioska i pokażę wam, co w niej zrobiłem nowego, ale na pewno dużo się zmieniło.
Gdzie to są te komendy? O, to jest bardzo stresujące. O.